Może dawaj trochę na ten śnieg do lewej.
Wrażenia? No, idą, idą, idą albo nie idą.
A ta nasza pomoc specjalistyczna, co idzie z dołu?
Idą, idą od dołu.
Taki transport ręczny, on jest problematyczny dla nas pod kątem takim, że potrzebujemy do tego sporo ludzi. Szczególnie jeśli pacjent jest ciężki, musimy poprosić kolegów z okolic, żeby do nas się udali i pomogli nam w transporcie, ponieważ standardową taką dyżurową dwójką ratowników to jest niewykonalne.
O, chyba coś idzie z dołu. Cały, cały? Tylko to sobie nie gdzie ustać. Siema, zuchy.
Co robimy?
Ja mogę się w sumie też zamienić, bo nie jest mi źle.
Ja też tylko nie chcę. Eee, pomożesz Grzechu? Dobra. Asekuracja? Jest. Na trzy do góry. Raz, dwa, trzy. Przejął. Puśćcie mnie tylko do przodu. Żeby nas panowie przepuścili. Dobra, pan poczekał chwilkę.
Jasne, jasne.
Jak? Żyjesz? A co to za życie? Jak faraona, tu. E, tak? Ale i tak będziemy musieli nawrócić, więc y, myślę, że tak jak jest, jest super. Patryk, weźmiesz? Si, senior. Trzy, cztery.
Później dotarliśmy do kłada i tam już mamy nosze takie, takie sanki jakby, które nazywamy pulkami i zakładem zwieźliśmy już panią do samej szosy.
Jak tam Mateo ci łapy osłabną, to mów, będziemy zmieniać.
Pani po przetransportowaniu do szosy została przekazana Bieszczadzkiemu Pogotowiu Ratunkowemu i dalsze losy prawdopodobnie skończyły się wizytą w szpitalu. Akcje takie, w których już musimy używać środków transportu, z reguły wiążą się z tym, że zajmują dużo czasu. Są góry, jak tutaj w przypadku naszych poszkodowanych, gdzie jesteśmy w stanie być tam w, do pół godziny. Natomiast kiedy mamy przypadki w dalszych miejscach, typu na przykład Krzemień, Bukowe Berdo, to takie akcje potrafią trwać do kilku godzin, nawet kilkunastu, jeśli, jeśli dochodzi do tego poszukiwanie takiej osoby, albo i nawet kilku dni.